15 kwietnia 1899 roku w Teatrze Miejskim w Krakowie odbyła się prapremiera sztuki Lucjana Rydla pod tytułem Zaczarowane koło. Historia powstania utworu sięga kilku lat wstecz. Znajdujemy jej ślady w korespondencji Rydla ze Stanisławem Wyspiańskim. Mowa była wówczas o pomyśle na sztukę o Borucie, któremu to pomysłowi Wyspiański przyklasnął słowami: „O Borucie? A to może być ładne!” Ostatecznie po kilku latach ów pierwotny pomysł przerodził się w baśń dramatyczną, którą autor zatytułował Zaczarowane koło. W zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa zachowała się kolekcja kart pocztowych z fotografiami z premiery. Fotografie na pocztówkach są jednymi z pierwszych tego typu dokumentów rejestrujących spektakl teatralny. Choć wykonane w warunkach atelierowych, przybliżają przedstawienie sprzed blisko 120 lat. Reżyserem spektaklu był Ludwik Solski, a sam Rydel mocno zaangażował się w przygotowanie przedstawienia. Dbał o szczegóły kostiumów, muzykę, sposób wygłaszania ról przez aktorów. Wiadomo, iż jeździł z aktorką Wandą Siemaszkową do Bronowic, do gościnnego domu Włodzimierza Tetmajera, gdzie aktorka otrzymywała lekcje ubioru, ruchu, gestów, a także poznawała niuanse bronowickich akcentów. Bowiem wyróżnikiem tego dramatu jest wątek ludowy z kolorytem podkrakowskiego folkloru. Ówczesny dyrektor Teatru Miejskiego Tadeusz Pawlikowski podsumował dzieło Rydla słowami: „Trzy tomy Kolberga w wydaniu scenicznym”. Zaczarowane koło odniosło ogromny sukces, zapewniając jej autorowi trwałe miejsce wśród młodopolskich dramaturgów.